Moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku ze Skyrim.
Tak? Potrzebujesz czegoś?
Jesteśmy w okolicach jaskini Kronvangr, przy której to się pojawiliśmy, kończąc poprzedni odcinek. I słuchajcie, postanowiliśmy, ku przypomnieniu powiem, że ruszymy teraz jednak trochę wątku głównego, co nam wyjdzie bardzo mocno na korzyść, ponieważ będziemy w stanie trochę okrzepnąć w siłę, ale nam się bardzo przyda tutaj też, zobaczcie, za ścinki, jeżeli się będą zdarzać. Po prostu czasami one się pojawiają, nie wiem, z czego to wynika. Miałem ścinki nawet przy tym, kiedy między odcinkami sprzedawałem przedmioty i no po prostu sobie to, co odkryte, już eksplorowałem. A tutaj to miasto, które widzicie, to jest właśnie Wichrowy Tron, czyli główna siedziba, w cudzysłowie oczywiście, gromowładnych, natomiast samo Gajkyne jest dość spokojną mieścinką i ono znajduje się już tutaj, czyli dosłownie o rzut beretem od Wichrowego Tronu. To jest no, kurczę, tak jakby, żeby to dobrze ująć, nie wiem, coś w stylu osiedla Wichrowego Tronu, taka no najbliższa wioseczka do Wichrowego Tronu. Jakoś tak to można na pewno nazwać. Jednak tutaj mamy zadanie do wykonania. I widzimy naszą znajomą Elfin czekającą na mnie.
Szukałem cię. Mam dostarczyć coś wprost do twych rąk.
O.
Zobaczmy. List. Nie mam pojęcia od kogo, a on nie wspominał. Mówił tylko, że jest twoim przyjacielem. To chyba na tyle. Muszę iść.
A to dziękuję ci bardzo za liścik.
Nie wiem, co tam robi, ale nie mam zamiaru czekać, żeby się przekonać.
Żwawo, pośpiesz się. Może już.
Nie jest za późno, ale poczekajcie, no każda chwila jest dobra na czytanie listów od przyjaciela, które zlecają nam zabicie smoków w różnych lokacjach. Przykładowo ten list jest na Wiedźmi Zakątek.
No.
Jeżeli sobie odpalimy to zadanie jako śledzone z kategorii różne, otrzymamy marker na Wiedźmi Zakątek. Ja, jeżeli dobrze pamiętam, wiem, gdzie jest ta lokacja i tam sobie dwa strzały na dobrą sprawę. Wiedźmi Zakątek. Jak nazwa sugeruje, ma coś wspólnego z wiedźmokrukami, czyli jest niewesoło. I to jest albo tutaj, nie, to jest Redoranów, albo nie, to na pewno nie, to jest coś innego. To jest tego hełmu, to nie to. Tu jeszcze co skała, tutaj na pewno i tu jest przyprawa z Białej Rzeki, tu jest. Tu? Nie, to jest fort. Tam jest skryty lód.
No dobra, słuchajcie, nie będziemy tutaj przedłużać, bo jednak okazuje się, że tego miejsca po prostu no, nie pamiętam. Jednak z całą pewnością jest ono tutaj na mapie i na nie patrzyliśmy nawet. Tylko że o tym no nie wiemy. A czekajcie, a to jest tutaj. Uhuhu, no słuchajcie. Tam się będzie działo, tylko tyle mogę wam powiedzieć na ten moment. Także lecimy już za Solin. Zobaczymy, co to możemy zrobić. Solin, czekaj. Kobieta, wezmę tutaj ciężką zbroję. Ty masz taki lekki kubraczek i jesteś cwana. A ja... Ups. Smok.
Oczy Lorcana.
To Alduin. Co zrobi? Nic dobrego nie zrobi. No okej, idziemy tam. Wiecie, może tylko sobie poleci. Chociaż nie, ten strumień EG to nie wskazuje, że tylko odleci. Bez niczego, leciał z efektami specjalnymi. Tak, to jest smoczy kurhan. A tutaj te kilka pierścieni, jak widzicie.
Spokojnie. Czekamy i obserwujemy. Jest gorzej niż...
Krzyknął. Ojoj. Ożywił smoka, trzyma go tłuc. Saloknir. Przyjacielu, no wybacz, że tak znienacka cię ataka, mamy 30 do łucznictwa właśnie. Więc ja w tym momencie, no już bez skrępowania, zainwestuję w sokoli wzrok, co będzie bardzo mocno przydatne i później pójdziemy tutaj w pewną rękę. To może się wydawać jak trochę marnowaniem punktów, ale to jednak ma sens, co robię.
No dalej! Lepszej okazji nie będzie.
Pytanie dla kogo? Tutaj, jak mówiłem, wybaczcie, że są tam przecinki, po prostu no, ja na nie wpływu nie mam, nie wiem, z czego to się bierze, też nie jestem nimi zachwycony. A powiedzmy sobie wprost, no, żeby nie było, że mi to jakoś odpowiada. Ale też jak grałem przed nagraniem tego odcinka, no tak się akurat składało, że również podczas swobodnego eksplorowania bez niczego
Za ostrza!
Po prostu miałem ścinki i spadki klatek. Nie wiem czemu, nie pytajcie mnie. Chętnie się dowiem, uwierzcie mi. Okej, już go powinniśmy uziemić. On już nie będzie się w powietrze wzbijać. O, mamy go.
Udało ci się. Czekaj, coś się dzieje. Na bogów.
No co, wyrwałem chwasta. Dawaj. Dobry lód.
Więc naprawdę jesteś.
Tak? Potrzebujesz czegoś? Tak? Potrzebujesz czegoś?
Widzisz? Nie kłamałem.
Naprawdę jesteś smoczym dziecięciem.
A słuchajcie, okazuje się, że na Serenę nie można ładnie krzyknąć, więc no...
Potrzebujesz czegoś?
Długo to ona jeszcze sobie nie pofruwa niestety. Delphine.
Winna ci jestem parę wyjaśnień, nieprawdaż?
Oj, prawdam, prawdam.
Tak?
Winna ci jestem parę wyjaśnień, nieprawdaż?
Potrzebujesz czegoś?
Wal śmiało.
Serana.
Pytaj, o co chcesz. Niczego nie będę ukrywać.
Słuchajcie, no to brzmi tak trochę no, romantycznie.
Tak? Potrzebujesz czegoś?
Jednak Serena, no weź przestań kucać. Matko boska, co za wampir.
Winna ci jestem parę wyjaśnień. Wal śmiało. Pytaj, o co chcesz.
Dobra, kim jesteś i czego chcesz ode mnie?
Niczego nie będę ukrywać. Jestem jedną z ostatnich członkiń Ostrzy. Bardzo dawno temu ostrza były zabójcami smoków. Służyliśmy smoczemu dziecięciu, najwspanialszemu spośród nas. Przez ostatnie 200 lat, od czasu ostatniego cesarza smoczego dziecięcia, ostrza poszukują dla siebie celu. Teraz, gdy smoki powracają, nasz cel znów jest jasny. Musimy je powstrzymać.
To może mi jeszcze powiesz, co wiesz o powrocie smoków.
Zupełnie nic. Widok tego wielkiego czarnego smoka zaskoczył mnie tak samo jak ciebie.
Wiesz, ten smok pojawił się już wcześniej.
Naprawdę? Gdzie?
W Rzecznej Puszczy. A czy sorry, w Helgen. On pojawił się w Helgen, gdy Ulfric uciekł.
Ciekawe. Ten sam smok?
A niech to, poruszamy się po omacku. Musimy odkryć, kto za tym wszystkim stoi.
Jak na moje ten właśnie smok. Dobra, kim są ostrza dokładniej?
Zupełnie nic. Widok tego wielkiego czarnego smoka zaskoczył mnie tak.
Kurde.
No właśnie. Dziś już nikt nie pamięta o naszym istnieniu.
To chyba niedobrze.
Byliśmy kiedyś znani w całym Tamriel jako obrońcy cesarskiej dynastii Septimów. Ale czasy te dawno minęły. Przez ostatnie 200 lat poszukiwaliśmy kolejnego smoczego dziecięcia, które moglibyśmy chronić i służyć mu radą, tak jak przysięgliśmy.
No, szczytny cel.
Lecz nigdy nie udało nam się żadnego znaleźć. Aż do teraz.
Dobra, co dalej, Delphine?
W pierwszej kolejności musimy się dowiedzieć, kto odpowiada za powrót smoków.
Ten duży smok?
Naszym najlepszym tropem jest Thalmor. Nawet jeśli nie jest w to zamieszany, dzięki niemu dowiemy się, kto pociąga za sznurki.
Ach, Talmorczycy to elfy jakieś, nie?
Frakcja rządząca Aldmerskim Dominium. Ta sama, która 30 lat temu w czasie Wielkiej Wojny niemal doprowadziła do zniszczenia cesarstwa. Nie ma większego wroga ludzkości w Tamriel. Cesarstwo z trudem przetrwało ostatnią wojnę. Thalmor nie ma zamiaru przegrać kolejnej.
Słuchajcie, zobaczcie, co robi Serana za Delphine. Serana, dlaczego ty się tak skradasz? Dobrze, czemu Thalmor cię ściga?
Przed Wielką Wojną ostrza poparły cesarstwo przeciwko Thalmorowi. Nasz wielki mistrz widział w nim największe zagrożenie dla Tamriel. Wtedy było to prawdą. Może wciąż nią jest. Więc walczyliśmy z nimi potajemnie. W całym Tamriel. Wydawało nam się, że jesteśmy dla nich aż nadto godnym przeciwnikiem. Myliliśmy się.
Chyba boleśnie się myliliście, nie? Czemu uważasz, że to Thalmor stoi za smokami?
To nic pewnego, na razie. Ale przeczucie mówi mi, że nie może to być nikt inny.
Może masz rację.
Cesarstwo pojmało Ulfrika. Wojna w zasadzie miała się ku końcowi i nagle zaatakowały smoki. Ulfric uciekł, a wojna rozgorzała na nowo. A teraz smoki atakują wszystko, co popadnie. Skyrim słabnie, cesarstwo również. Komu jeszcze poza Thalmorem jest to na rękę?
Dobre pytanie. Ale czy masz jakieś pomysły wobec Thalmoru?
Gdyby udało nam się dostać do ambasady Thalmoru, to centrum ich działań w Skyrim. Problem w tym, że to miejsce strzeżone jest lepiej niż sakiewka skąpca. Mogłabym nauczyć się od nich kilku rzeczy na temat paranoi.
No to jak tam mamy się dostać?
Jeszcze nie wiem. Mam kilka pomysłów, ale potrzebuję trochę czasu, żeby wszystko sobie poukładać. Spotkajmy się w Rzecznej Puszczy. Jeśli nie wrócę, zanim tam dotrzesz, poczekaj na mnie. Nie powinno to potrwać zbyt długo.
No dobra, mamy jakiś plan.
Miej oko na niebo. Będzie tylko gorzej.
Oj, to na pewno. No dobra, pozwólmy więc Delphine pójść w swoją stronę.
Tak? Potrzebujesz czegoś?
Oraz pomyślmy, jakie powinniśmy obrać następne kierunki, jaki następny krok. Jesteśmy tutaj w Gajkyne, więc najwięcej sensu będzie miał też, jeśli pójdziemy do Wichrowego Tronu, według mnie. Tutaj mówię, parę odcinków temu wam zdradziłem, że czasami nie mam pomysłu na dany odcinek, po prostu robię coś spontanicznie. Ten odcinek również jest takim odcinkiem bez planu. To jedynie z delikatną wstawką w postaci tego aspektu DLC, jakim jest Serana. Także myślę, że taki właśnie teraz epizod w Wichrowym Tronie wpłynie na nas bardzo korzystnie. Tutaj również pokażę wam kapliczkę Talosa, która znajduje się właśnie tam. Tylko że trzeba przejść przez most. Okej. Ciekawe, tam tą kapliczkę jest naprawdę warto odwiedzić, ponieważ jest tam coś ciekawego, co nam się może przydać. A też pamiętajcie, że bóstwa nie ma nic przeciwko temu, żebyśmy korzystali z ich pomocy bardziej niż jest to konieczne, jeżeli chodzi o pokonanie naszych adwersarzy, takich, wiecie, przeciwników, którzy chcą nam skutecznie utrudnić życie, bo po prostu bo mogą. Tutaj mamy... A dokąd to się wybierasz, przyjacielu?
Muszę dostarczyć ważne przesyłki. Nie mam mowy.
Okej, czyli dla nas nic nie ma. Ale nie szkodzi, być może za jakiś czas coś będzie nam do przekazania. W tej chwili jednak mamy dla siebie całkiem sporo czasu. To już widać, jest kapliczka Talosa. Talos ma się taki charakterystyczny hełm z takimi dwoma skrzydełkami. Okej, hej Talos. Książka Błąd Talosa, okej. Tak, weźmy sobie ten młot. No i również tego miecza czemu nie widzisz?
Okej. To czasami kwestią tego, żeby coś zabrać, jest najechanie na dany przedmiot pod właściwym kątem. No to się szybko przenieśmy do tych stajni, że to jest no trochę głupota z mojej strony, to tam bardzo oszczędzi czas. Zwłaszcza jeżeli nie chcę specjalnie aktywować tej konsoli i wywoływać kodów. Zresztą moglibyśmy sobie zrobić... Ale pozwólcie na to, żeby opaść z wysokości, nic tam by się stało, sobie się przebiegli. No tak. Sobie poradzimy w ten sposób. Ok, wichrowy tron stoi przed nami właśnie otworem. Ale to nie tylko sam wichrowy tron. Właściwie skoro już tutaj jesteśmy, już mamy jedno zlecenie.
Wdziadasz się tu bez zaproszenia.
A to co?
Jesz naszą strawę, zanieczyszczasz nasze miasto swym smrodem i nie chcesz pomóc gromowładnym.
Ale my nie stoimy za żadną ze stron, bo to nie nasza wojna.
Podarujesz monetę biednej staruszce?
Hej, może szaroskórzy nie pomagają w wojnie, bo są cesarskimi szpiegami.
Tak? Potrzebujesz czegoś?
Cesarscy szpiedzy? Chyba nie mówisz poważnie.
Może wpadniemy do ciebie dziś w nocy, mały szpiegu. Wiemy, jak dowiedzieć się, czym naprawdę jesteś.
Tak? Potrzebujesz czegoś?
Ojojoj.
Nienawidzisz mrocznych elfów? Przychodzisz, by nas karcić i kazać się wynosić?
Ja to dopiero co wszedłem. No co ty, nie żywię do was urazy. Dlaczego miałem to robić?
W takim razie jesteś w złym mieście. Wichrowy tron to siedlisko uprzedzeń i umysłowego ograniczenia. Nie jest ciebie godny.
Mocne słowa. Ale dlaczego miałabyś być szpiegiem?
Niektórzy Nordowie wynajdują sobie każdy powód, byle tylko okazywać nam pogardę.
Najgorzej.
Ale nie tylko mroczne elfy są celem ich nienawiści. Prześladuje się także Argonian. Chyba każdy, kto nie jest Nordem, musi przygotować się na udrękę.
Czy ciężkie życie mówisz? Ale wiesz, oni szukali kłopotów, także...
Nic nowego. Większości Nordów mieszkających w Wichrowym Tronie za bardzo nie obchodzimy. Ale Rolf jest zdecydowanie najgorszy. Lubi upijać się i łazić po szarej dzielnicy we wczesnych godzinach porannych, obrażając nas. Doprawdy czarujący typ.
Ma swój urok, nie ma co. Dobra, zostawię cię już w spokoju.
Tak?
Suwadis.
Potrzebujesz czegoś?
Serana, potrzebuję, żebyś się zamknęła. Dziękuję.
Odkryjemy sobie tutaj lokację. A mianowicie będzie to Pałac Królów, jeżeli mi pamięć nie myli. Nie no, robi wrażenie. Tak, to jest Pałac Królów. I tutaj mam przecież zadanie. To sobie odznaczmy. Porozmawiaj z Aventusem Aretino. Choć nie pytajcie, skąd to wiem, po prostu no... Powiem tak. Ja tutaj w Skyrim grałem już na 100 różnych sposobów, więc...
Znowu zaatakował.
A właśnie, że my wpłynęliśmy smoczą duszę, nie? No tak. Weźmy sobie ten krzyk, odblokujmy, no. Bo to się tak robi. Otóż to w ten sposób. A to życie tylko krzyku nie będę rzucać w mieście, jeżeli już to raczej w warunkowej sytuacji.
Nie jest tajemnicą, że Aretino odprawia jakiś rytuał. Próbuje wezwać Mroczne Bractwo.
Warunkowej.
To prawda, co wszyscy mówią? Aventus Aretino odprawia czarny sakrament? Próbuje przywołać mroczne bractwo?
Ach, Grimwarze, zawsze gadasz głupoty. Nie, nie, oczywiście, że nie.
Tak?
To tylko bajki.
Potrzebujesz czegoś?
Dobrze, zaproszę go do zabawy. Tam mieszka. Zapukam do jego drzwi.
Nie, dziecko, czekaj.
Tak? Potrzebujesz czegoś?
Ten chłopiec jest przeklęty. Dom także.
Ha! No to miałem rację. Chcę kogoś zabić.
Tak?
Dobrze, nie będę zaprzeczać, moje dziecko.
Potrzebujesz czegoś?
To wszystko prawda. Ale Aventus Aretino wkroczył na mroczną ścieżkę.
Tak? Potrzebujesz czegoś?
Jego czyny prowadzą ku zgubie. Dosyć. Więcej już o tym nie rozmawiajmy.
Tak?
Jestem jedyną przyjaciółką, jakiej ci potrzeba.
Potrzebujesz czegoś?
Okej, no elfka ewidentnie
Wszyscy Argonianie z doków są bardzo mili. To dobrze, bo
Tak?
ma
jeśli nie, mój ojciec dałby mnie
Potrzebujesz czegoś?
ogromny kompleks na punkcie bycia dominującą osobą.
pobawić.
Serana, rozdzielamy się.
Nie pozbędziesz się mnie tak łatwo.
Co?
Nie zgadzam się. Nie zgadzam się.
To chociaż nie przeszkadzaj.
Nie mogę się doczekać, żeby znów zobaczyć dwór.
Rezydencja Aretino, nowicjuszowy zamek. Okej, idźcie. Prawie. Trochę wyżej. Mhm. I jest okej, to pogadajmy sobie z tym Aventusem.
Słodka matko, słodka matko, ześlij mi swoje dziecię, gdyż grzechy niewiernych muszą zostać zmazane krwią i strachem. Słodka.
A tutaj list wysyłający do sierocińca, no.
Tylko słodka matko, ześlij mi swoje dziecię, gdyż grzechy niewiernych muszą zostać zmazane krwią i strachem.
Nieprzyjemnie.
W końcu!
Aventus?
Odpowiedź na moje modlitwy!
Aventus, czy wszystko w porządku?
Zadziałało! Wiedziałem, że przyjdziesz! Po prostu wiedziałem! Raz po raz odprawiałem czarny sakrament z ciałem i tymi rzeczami. No i jesteś! Zabójca z Mrocznego Bractwa!
<laughs> No tak, to ja. A o co chodzi?
Długo to zajęło, bardzo długo. Ale skoro już tu jesteś, możesz przyjąć mój kontrakt.
Chyba mogę.
Moja matka, ona umarła. Teraz jestem całkiem sam, więc wysłali mnie do tego straszliwego sierocińca w Pękninie. Honorhall! Dyrektorka to zła, okrutna kobieta. Nazywają ją dobroduszną Grelot. Ale ona taka nie jest. Jest okropna! Dla nas wszystkich! Więc uciekłem i wróciłem do domu, a potem odprawiłem czarny sakrament i zjawiasz się ty! I możesz zabić dobroduszną Grelot!
No dobra, no. Więc...
Wiesz, szczerze mówiąc, czuję się tu samotny. Chociaż nienawidziłem być w sierocińcu. To tęsknię za moimi przyjaciółmi.
Oczywiście tutaj mamy taką sytuację, że słuchajcie, no strona będzie nam się nieco w dialogi wcinać, ale nie ukrywam, że jest to dość irytujące, nawet jak na mój poziom tolerancji. To jest no bardzo, bardzo wysoki. Jednak też jest, słuchajcie, no musimy coś jednak zrobić w pękninie, no dobrze. Wyświadczę przysługę dziecku. Czemu nie? Przecież no ma to sens, żeby zabić opiekunkę, bo jej się nie lubi. Ale czekajmy tutaj 4 godzinki, żeby wampiry nie panoszyły się po mieście. I teraz możemy już na spokojnie tutaj wejść. O, do mglistej twierdzy. Właśnie to, co jest dobre w tych markerach wewnątrz miasta, to to, że możemy się szybko przenosić właśnie na te wyróżniające się budynki. Takie jak właśnie mglista twierdza. Okej, i tu jest sierociniec Izba Chwały. Zauważyliście, że Aventus to nas mówił, tak jest w języku angielskim. To jest chyba no coś, co nigdy nie będzie naprawione. Ale okej, no mamy tutaj zadanie zabić opiekunkę.
Którzy uchylają się od obowiązków, dostaną dodatkowe lanie. Czy wyraziłam się jasno?
Tak, Grelot.
I jeszcze jedno.
A może nie?
To Grelot! Ktoś ukatrupił Grelot! <laughs> Grelot nie żyje!
Tak?
Aventusowi się udało!
Potrzebujesz czegoś?
No słuchajcie, chyba się cieszą, że wyjaśniliśmy Grelot. No dobra, okej.
Dobroduszna Grelot wreszcie martwa! Jesteśmy uratowani!
Dobra, no my swoje zrobiliśmy, jak widzicie, to było bardzo proste, bardzo łatwe, wręcz poniżająco proste bym powiedział. No dobrze, wróćmy do Aventusa i przekażmy mu radosną nowinę. Myślę, że jeżeli ma taką awersję wobec Grelot, no to będzie chyba zadowolony. Chociaż ja sobie się nie popieram takiego no rozwiązywania problemów, że nie kogoś to go zabije. Jest to według mnie bardzo słabe. Ale tutaj no, na potrzeby gry okej, można na to mocno przymknąć oko, chociaż powiem wprost, ja bym to rozpisał inaczej. Dużo inaczej. Jednak okej, no twórcy chcieli nas zrobić jakiś taki no odruch, że będziemy czuć negatywne emocje względem Grelot, ponieważ no kocha potrafi na swój mało troskliwy sposób, ale dobra, oto Aventus.
No i dobroduszna Grelot, czy ona... No wiesz...
Tak, Aventusie, ona nie żyje.
Aha! Wiedziałem, że możesz to zrobić! Po prostu wiedziałem! Wiedziałem, że Mroczne Bractwo mnie ocali! Proszę, jak obiecałem, powinno ci się udać sprzedać to za dobrą cenę. I dziękuję, dziękuję raz jeszcze!
Co mi dałeś, powiedz? Mam nadzieję, że nie cukrową lalkę, pamiątkę do Aretino. Co będzie tutaj? Widzicie, to jest no talerz, niby to jest zwykły talerz, to jest no ze względu na podpis, po prostu unikat w skali gry. Możemy go przecież możemy sobie zachować i ja skorzystam z opcji numer 2, a mianowicie zatrzymam sobie tą pamiątkę rodową. Też, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za udział ze mną w tym odcinku. Być może jest on trochę krótszy niż 28 minut, no wiecie, nie spojrzałem, o której godzinie zacząłem nagrywanie tego odcinka, ale mogę wam obiecać, że już powoli będziemy tutaj jednak się skupiać na tych poważniejszych zadaniach. Nie robiłem tego zadania mistrza na po prostu, bo wiedziałem, że to zajmie być może cały odcinek, a też nie chciałem zrobić tutaj, wiecie, cięcia w trakcie tego odcinka, także w następnym odcinku wybierzemy się do Rzecznej Puszczy i zobaczymy, co możemy zrobić wobec Thalmoru. Gram dla was C91. I do kolejnego odcinka. Dzięki wam bardzo za uwagę. Hej, cześć, pa pa.
Tak? Potrzebujesz czegoś?